Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku z serii Grand Theft Auto Vice City. I nie żebym tam się chwalił statami albo że łapkami w ogóle, ale 19 łapek w górę w ciągu jednego wieczora? Wow! Chyba naprawdę chcieliście serii z tej gry. To czemu wcześniej nie mówiliście? Czemu mi nie spamowaliście? Może bym w końcu uległ? No było... No bo w sumie jakby nie spojrzeć, to było tak. Jak chcieliście serię z Outlasta, spamowaliście o serię z Outlasta. Była tam dawno, dawno temu, to zrobiłem serię z Outlasta. Potem spamowaliście, żebym zaczął nagrywać z kamerką. Ulegałem, odbierałem to cały czas. Nie chciałem nagrywać z kamerką, ale w końcu uległem pod naporem waszych próśb. No to czemu o Vice City nie mówiliście, że bardzo byście chcieli GTA Vice City? No dobra, jedna osoba mówiła, że by chciała zobaczyć chętnie GTA Vice City, ale... No jedna osoba to, jak wszyscy wiemy, może niewiele. Ale więcej osób, no to byłyby efekty. Także taka lekcja, no. W sumie, taka trochę w ogóle. Że jeśli no zbierze się dostatecznie duża ilość osób, która będzie chciała, która będzie łączył jeden wspólny cel, no to być może jest szansa, że osiągniecie właśnie ten cel. I może wywrzecie jakieś coś, nie wiem, takie, że po prostu, jakby to powiedzieć, że będzie fajniej w ogóle, że tutaj, no wiecie. Dobra, nie będę już niepotrzebnie się produkował, bo tylko tam niepotrzebnie się właśnie produkuje. Ale chodźmy do naszej pierwszej misji dzisiaj. A pierwszą misją, jaką zrobimy, będzie misja na telefon. A potem zajmiemy się misjami dla naszego kolonela Juana Corteza. A co nam telefon oferuje? Roadkill.
Mr. Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you, with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Aha, czyli tajemnicze zlecenie. Tak zwane. Tak zwane tajemnicze zlecenie. I dobra. Dostawca pizzy. Musimy go wyeliminować, zanim zakończy swój kurs. Dobra, no to radyjko. Coś nam fajnego leci? No, na razie to tylko słyszę reklamy. Także tak średnio. Także tak trochę nie bardzo. Dobra, to najwyżej będziemy zabijali w rytmie reklam. <laughs> Boże jedyny. Zabijanie w rytmie reklam, no bez kitu. To jest coś naprawdę, powiem wam, że interesującego? Dobra, interesujące czy nie? Musimy wyeliminować tego pana skuterzystę. A zrobimy to chociażby w taki sposób. O, out of touch. Out of touch nam leci właśnie teraz w radiu i bardzo ładnie. Dobra. Nie ma! Powiedziałem, nie ma, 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 nie ma.
Goddammit, co za skubaniec! Chodź tu! Wracaj tu! Nie uciekniesz mi! Nie uciekniesz mi, powiedziałem! No, dawaj! Spadnij! Spadnij z tego motocykla! O! Spadł, spadł, spadł. Z drugiej strony. O, leży, leży, leży! Pięknie! Dobra, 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 dobra. I proszę bardzo, misja z głowy. 500 dolców na naszym koncie. Wszystko ładnie załatwione. To teraz jedyne misje nam zostały to misje dla kolonela Juana Corteza. I proszę bardzo, żółta cheetah, ale zanim się zajmiemy misją, to zrobimy taki myk na zasadzie mniej więcej, że weźmiemy sobie oto ten tutaj pistolet, który zawsze tutaj się spawnuje. No, Tommy, skocz tutaj. Dziękuję. I mamy, wow, już ponad 100 naboi, także no ładnie, ładnie. A w ogóle mamy coś? Tylko MC Hammera mamy. Niestety. No, nasze uzbrojenie nie jest jeszcze bogate, ale spokojnie, to dopiero początek gry, gra się dopiero się rozkręca. Więc jeszcze będzie tego dużo. Ale póki co, kolejna misja. Treacherous Swine.
Mr. Vercetti, thank you for coming.
Colonel.
Please sit. Lobster.
No, thanks.
I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights.
Widzicie to?
It is only right that you kill Gonzalez.
Widzieliście, co ten marynarz trzymał?
Did he do it? It's the money that's important to me.
For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably. Use this.
To dla mnie? To dla mnie? Tak, to dla mnie! <laughs> Oj, Cortez! Dogadamy się! Oj, miga mi tutaj powiadomienie z Gmaila. O matko jedyna. Odpowiedź z Twittera. Jakby was to interesowało. Polecam followowanie Twittera, tam co jakiś czas wpisuję jakieś takie ciekawsze wpisy. Ale dobra, koniec z reklamowaniem się. Przejdźmy do rzeczy, mianowicie do kolejnej misji. Mianowicie sprawa wygląda tak, że jest sobie taki typ Gonzales, który współpracował kiedyś z kolonelem Juanem Cortezem. Jednakże niestety, ale stał się on bardzo niekompetentny, to też musi on zniknąć w niewyjaśnionych okolicznościach. A my się musimy tym zająć. A to otrzymaliśmy do tego naprawdę świetne narzędzie. No, widzieliście zresztą, co dostaliśmy przed chwilą, no. Żyć nie umierasz po prostu. Dobra. Gonzales jest bodajże w swoim penthouse'ie. Także tam się teraz udamy. Naszym samochodzikiem. Byleby tylko go nie rozbić. Oj! Goddammit, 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 goddammit! No ale też nie obędzie się przy okazji bez przypadkowych ofiar, niestety. A myślałem, że się obędzie. No ale w sumie nie goni nas policja, także można. Zresztą i tak rozjeżdżanie z cywili to i też jest jedna z lepszych aktywności w GTA ogólnie. No bo w sumie przyznajcie się, kto choć raz nie postanowił zrobić sobie takiego Carmageddona, że tak to nazwę.
Totally too close to me, Junior.
Niech pierwszy rzuci kamień w takim chorym układzie. Dobra. No to gdzie jest? <laughs> Gonzales? Ohohoho.
Say for yourself?
I'm gonna shut that big mouth of yours. He's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Ta, Blade! No to mało co wygląda jak Blade, ale cokolwiek.
Away from me, you cheap bastard.
No siema! No siema! No! Dawaj! Dobra, teraz nas policja goni, żeby było ciekawiej. A, czyli taka jakby trochę misja tutorialowa znowu. Jeszcze kolejny tutorialik i tak, Pay and Spray. Oczywiście. Legenda, jeśli chodzi o erę GTA 3D. Po prostu wjeżdżamy do takiego Pay and Spraya, jak nas policja goni. Naprawia nam się samochód, zostaje przemalowany i zaraz policja kompletnie nas gubi. No to jest po prostu już legenda. Nieważne, jak blisko by byli nas. Jak wjedziemy do Pay and Spraya, to mamy po prostu gwarantowane bezpieczeństwo. No i ta usługa kosztuje 100 dolarów, tylko że tym razem będzie za darmo. No i proszę bardzo. Już wanted level nam miga. Jeśli nie popełnimy żadnego wykroczenia, to policja raczej nie będzie już gonić. Okej, casual outfit, aha. Czyli mamy jakiś nowy strój odblokowany. Tam, że taki strój codzienny? Coś w tym guście mniej więcej? A wiecie co? W sumie chyba pójdę... Ej, w ogóle co mi tak... Wiecie co? Chyba pójdę zobaczyć ten strój. Z ciekawości chociażby wrodzonej. Pójdę po prostu, zobaczymy taki strój. Zobaczę, czy mi przypasuje. Nie no, w sumie to nie będę jakoś specjalnie jeździł. O, a ta willa to po ile jest? Bo wiem z tego, co się orientuję, to ten dom, to tę posiadłość właściwie można kupić. Tylko po ile ona jest? Obstawiam, że jest dość droga. Ale zobaczyć zawsze można, czyż nie? No przecież, można zobaczyć. Kto mi zabroni? Po ile? Ło, 8000 to już w połowie jestem! Ej, no to pozbieramy sobie i kupimy sobie fajną willę tutaj. Z garażem, wszystko fajnie i w ogóle. I tam będziemy zaczynali nasze kolejne odcinki naszej przygody właśnie w tej grze. O! Gdzie jest mój samochód? Ja go tu parkowałem przed chwilą. Kto mi ukradł samochód? Ja się pytam! Dobra, trudno, ukradnę jakiś pierwszy z brzegu. Ale nie chcę tego robić przy policji. Dobra, to gdzie coś mamy? Gdzie coś mamy? O! Washington. Dobra, niech będzie ten Washington już chociażby. Chociaż... Wait a second. To mi wygląda jak... Tak, to mi wygląda jak miejsce, gdzie możemy zrobić napad. Możemy zrobić napad, ale potem będziemy mieli 3 gwiazdki. Co prawda się trochę wzbogacimy, ale... Chociaż z drugiej strony... Dobra, wiecie co?
You want to get killed as well?
Nie patrzy, nie patrzy, nie patrzy. Tak! Dobra, to mam plan. To ja mam plan, drodzy wspólnicy. Okej, zaparkujmy sobie tutaj. O, proszę bardzo. Mam nadzieję, że tylko mi tego auta nikt nie zakosi. Nikt nie zakosi.
Golly, those girls are sure pretty.
Ej! You got a problem?
Tak myślałem, że nie masz problemu. Dobra, no to panie, dawaj pan kasę! Celujemy w głowę i czekamy. O, kasa już wpada, kasiora. No, dawaj! Szybciej! O mordę, o mordę, o mordę, o mordę, o mordę, o mordę, o mordę. Tak, już nam się alarm rozdzwonił. No i proszę bardzo. Ten już włączył alarm, także... Go die! Idź zgiń! Przypadnij. Dobra, wiele nam to pieniędzy nie dało niestety, ale... No, w sumie zawsze jakaś dodatkowa aktywność. No, come on, come on, come on, come on. Busted?
Tommy Vercetti is an innocent man.
What? Tommy Vercetti is an innocent man. O Boże, ten tekst. Ale serio, busted? Przecież otworzyłem drzwi, ja poza tym odjeżdżałem już, no. Ej, teraz czuję, że mnie gra wydymała. I cała moja amunicja się poszła gonić. No po prostu świetnie! Dobra, teraz gdzie jest jakieś radio? Na pocieszenie! Radio bym chciał. Dobra, Flash FM. Matko jedyna! Zostałem aresztowany! Nawet nie wiem z jakiej paki. Chociaż już powinienem... Auć! Oczywiście musiałem się wywalić, bo czemu by nie? Dlatego właśnie nie lubię motocykli. Bo można się na nich wywalić, to po pierwsze, a po drugie... Cztery koła są lepsze niż dwa. Przynajmniej moim zdaniem. Dobra. Robisz wypad, paniusiu, ty też. I ogólnie oddajcie ten samochód, którym ja teraz będę jeździł. A zostawmy sobie tę stację radiową, która leci teraz, w tym momencie. W ogóle ile oni mi zabrali z tego co patrzę? 200? Bo miałem chyba 4400. Czyli no niestety, ale... Zabrali mi 200 dolców, zabrali mi całą amunicję. Zabrali mi piłę łańcuchową! Się nią nacieszyłem? No i mi teraz smutno i zimno i wszystko w ogóle. Pełen serwis normalnie. Aż pomyśleć, jak mi w kolacie będzie zimno. Tylko tym razem dosłownie. Tak całkiem dosłownie. No nie wierzę w to, co się stało po prostu. A może też jest teoria taka, jest taka opcja właśnie, że miałem po prostu zbyt wolny samochód na takie zadanie, na taką ekspedycję, bo jednak Washington, jak wszyscy dobrze wiemy, a przynajmniej ci, którzy grali w GTA Vice City, wiedzą, że to nie jest najszybszy samochód i no trochę czasu mu zajmuje rozpędzenie się. Dobra, ja bym z drugiej strony sobie chętnie kupił broń albo coś, ale... No to ten dom korci! Dobra, zobaczymy, ile podczas tej misji zrobimy. Mall Shootout.
Tommy, come and join me.
This looks delicious, eh? Tap your snout.
Oh, no, no, no thanks.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption. Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
A favor for a friend, Cortez?
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
Dobra, mamy się spotkać z jakimś kurierem. I coś obstawiam, że to będzie jedna z tych misji z cyklu, że po prostu potrzebujemy broni. Także ja się chyba udam do Ammunition mimo wszystko. I sobie jakąś kupię. Dom może poczekać. Zresztą mamy na razie nasz hotel Ocean Beach. Ocean View? Ocean Beach? Dobra. Never mind. Nie zajmujmy się tym. Tylko kupmy broń. Bo ta nam się pewnie pierusko przyda. Pistolet mamy, Mac 300, shotgun niedostępny, Kruger niedostępny, ale armor jest dostępny. Dobra. Kupuje się, aha, shiftem. Dobra, trochę tego. Dobra, tutaj styknie. Ciach, ciach. Dobra. I chyba nam starczy amunicji. To jeszcze dla pewności kamizeleczkę sobie kupimy. No. I tyle w temacie. Także przygotowani jesteśmy już na misję i możemy jechać. Okej. Gra nas informuje o możliwości robienia drive-by, czyli ostrzeliwania z samochodu. Czyli Q, żeby się wychylić w jedną stronę, F, żeby w jedną. I strzelamy oczywiście lewym przyciskiem myszy. A i potrzebuję tego pistoletu maszynowego, żeby prowadzić taki ostrzał. W nowszych GTA od GTA 4 to zmienili, teraz można prowadzić pistoletem już taki ostrzał. Co jest fajną opcją, co jest bardzo przydatne. Dobra, póki co schowajmy broń, wiecie, tak dla niepoznaki. I zobaczmy, co nas tutaj czeka. A wjedźmy sobie po schodach. No kurde, ruchome schody, najlepsza rozgrywka. I w ogóle. Tylko tam i coś tak trochę się nie trzymasz na tych schodach. Dobra, jest i nasz kurier.
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig! That is propriété de the gouvernement français.
No nie, z Francuzami jeszcze układy jakieś, no.
You American idiot, followed you here.
Francuzi w Vice City, no. Widzieliście to?
Shoot the bullet!
Podążaj za mną?
Better, snail.
Gdzie? No, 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 no. Dobra, No, Tommy! Tommy, strzelaj! No, come on! O, w mordę, wiedziałem! Wiedziałem, że coś się stanie. No, przeładowuj, Tommy. Dobra, pięknie. Teraz gdzie jest ten Francuzik?
No ci słotowcy to mnie nieźle powstrzymali, nie powiem. Dobra, amunicja. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Gdzie jest auto, auto, auto? O, dobra, może być i PCJ-ka. Może być i motor. Motocykl znaczy się. Bo motor to jest bardziej określenie silnika i takie coś mniej więcej w takim klimacie. God damn it! Dobra, policjanta nie ma nigdzie ani nic. Dobra, cofam! Jednak są policjanci! Dobra, zmienimy stację na bardziej adekwatną. Wirok na przykład. O! Dobra. Dobra, podpal się, podpal się, podpal się, podpal się. O, pięknie. Kurier jest martwy. Weźmy jeszcze tą walizeczkę tylko i... Pod warunkiem, że nie policja nie potrąci. Dawaj, to mi biegnij, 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 biegnij. Dobra, pięknie. Teraz PM spray jeszcze. Gdzieś jest tu w pobliżu bodajże. Tylko gdzie? To jest pytanie, gdzie jest PM spray? Dobra, chyba jest jednak trochę dalej. Chociaż? Czy nam się nie anuluje poziom poszukiwania po tym, jak zakończymy misję? Nie wiem, chyba coś takiego. Ej, wait a second. Wait a minute, wait a minute. Tu gdzieś jeszcze w tej alejce jest bodajże gwiazdka obniżająca nam poziom poszukiwania, także korzystamy z niej. O, właśnie, tego szukałem. No, no, no. O, pięknie. O to mi chodziło. I teraz mamy pierwszy poziom poszukiwania tylko. I bardzo ładnie. O to właśnie chodzi. Ui! Błagam, Tommy, nie wywal się. Tommy, proszę cię tylko... Tak! Ty! Nie! No dobra, cokolwiek. Dobra, ale przynajmniej będziemy mieli spokój. Trochę jej zgubiliśmy. Jest jeden plus tej sytuacji przynajmniej. Dobra, ile mamy? A, chyba jeszcze jedną misję ogarniemy w tym odcinku. Będzie dobrze chyba. Będzie dobrze, będzie wystarczająco dużo czasu, żeby jeszcze jedną misję ogarnąć sobie. Potem misje będą się tak stopniowo wydłużały. Będzie jedna taka dłuższa misja. Nie, no to była w sumie pierwsza taka dłuższa misja w porównaniu do tego, co mieliśmy do tej pory. Bo to trzeba było tam spotkać się z kurierem, potem przeżyć zasadzkę, uciec z niej, dogonić kuriera, zabić go i dostarczyć tutaj takie dziabongi dla Corteza. A za to tylko 500 dolców. Dzięki, Cortez, naprawdę. Dobra. To proszę jeszcze jedną misję tutaj. O, właśnie w tym miejscu. Guardian Angels.
Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business. Diaz has asked me to oversee a minor business transaction.
Let's hope it goes better than last time.
Which is why I thought of you, my friend. I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's men at the drop-off. Gracias, amigo.
Oho, to będzie jedna z tych ciekawszych misji.
Diaz, huh. Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Dobra, to tak. Cortez nam zostawił jakąś fajną rzecz mniej więcej. Zostawił nam uzbrojenie bodajże, z tego co się orientuję. Dobra, niech będzie Flash FM. I self-control oczywiście. Dobra, no to jedziemy na nasz parking. Jest tam ogólnie deal tam z Kubańczykami do ustalenia, do wykonania, do przeprowadzenia i w ogóle. I my mamy dopilnować, żeby ten deal się udał. Choć obstawiam, że pewnie się nie uda. Ale zresztą pewnie i tak wszyscy wiedzą, jak to się skończy, bo przynajmniej ci, którzy przeszli GTA Vice City, wiedzą, jak to się zakończy ten cały deal. Dobra, to zobaczmy, gdzie jest nasze uzbrojenie i... O proszę, Kruger! Krugera to ja chętnie przygarnę. Jeszcze Lance Vance.
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Tommy Vercetti, let's go.
No i Lance Vance w końcu nam się przedstawił, chociaż my wszyscy znamy dobrze jego imię i nazwisko. Lance Vance. Ale stacji radiowej to ty... No tak trochę średnio bym powiedział. Okej, Kruger jest karabinem szturmowym, który nam umożliwia strzelanie z trybu pierwszoosobowego, tryb FPP. Czyli to oznacza, że GTA 5 nie było pierwszą grą, która oferowała tryb FPP. A proszę! <laughs> Takie cwaniactwo, proszę bardzo. Nie, dobra, wait a second. W GTA 3 też była broń, która nam oferowała tryb FPP, także GTA 3 było tą pierwszą bronią, która nam oferowała tryb pierwszoosobowy. Co prawda nie był on idealny ani nic, ale z drugiej strony zawsze to było jakieś FPP. Czyż nie? Czyż tak? Dobra, i tutaj jest ta alejka, w której się odbędzie deal. I już tutaj przybędzie teraz Diaz. No i co ten Diaz?
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise. They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
No okej, mi taki układ pasuje. Ile mamy? 180 i 30 naboi w magazynku. Całkiem sporo amunicji. Powinno wystarczyć. To my mamy się upewnić, że tutaj wszystko przybędzie po naszej myśli. Dobra, z tego co się orientuję, to oni przybędą chyba...
Serious business, man.
W sensie przeciwnicy nasi, którzy przeszkodzą w dealu, przybędą chyba najpierw z tej strony. A, celowanie dokładniejsze i w ogóle... A może z tej strony? Nie. Najpierw z tej. O, dobrze mówiłem. Z tej przybędą. Padadada!
Nobody. Shit!
Padadadada! Dobra, jeden padł. I drugi leży. I wszyscy się mają cało. I padadada! Dobra, ciach, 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 ciach.
Don't worry, I got you covered.
Spokojnie, ja tutaj mam wszystko pod kontrolą. Dobra, przeładuj.
Diaz's men are getting cut down!
I pięknie. Jakoś to idzie póki co. I dobra. Jest tutaj van. Dobra, ciach, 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 ciach. Jakoś póki co panowie niespecjalnie kwapią się do tego, żeby
Tommy, I need some help here.
tutaj coś mi zadać obrażenia jakieś. Coś gdzieś jeszcze? A, tędy!
Dobra, come on. Dobra, jeden padł, drugi O, drugi nawet heada dostał. Jak miło. I kolejny. I leżą wszyscy. I pozałatwiani. Dobra, zmienimy sobie broń na Tec 9. Zbierzemy amunicję i wszystko i... O, w mordę. Jeszcze tutaj! Okej, to oni leżą już. I tam był chyba jeszcze jeden.
These Haitians...
Nie. A nie, Les sobie poradził.
My money!
Twoje pieniądze! O, jakiś cwany snajper.
Don't just stand there, you pricks!
Dobra, to teraz lecimy.
Take that Haitian dickhead down!
Wait a second. A zmienię to, bo podobno to jest lepsza broń. No, wsiadaj, wsiadaj! Wsiadaj na... No właśnie, elegancko. O, mordę, ile amunicji w ogóle? 500 amunicji do pistoletu maszynowego. Mnie to pasuje. Jak najbardziej mi to pasuje taki układ. Dobra, i... O, wirok. No, dawaj! Strzelaj! Strzelaj! Tylko trafiaj jeszcze przy okazji temi. Też by było fajnie właśnie, żebyś trafił w tego tutaj typa. O, pali się, pięknie. I... Dawaj, dawaj! Wybuchaj! No wybuchaj! What? What? Mission failed! Naprawdę? Nie, no po prostu nie wierzę. Najpierw aresztowany, teraz jeszcze misja zawalona. Ej, no przecież ładnie było, zabiłem go, no. Ja w sumie pamiętam, że można było tak zawalić w ten sposób misję. Naprawdę, bez kitu nie pamiętam, że można to tak było zrobić. No ale trudno. Jak trzeba będzie jeszcze raz podejść do tej misji, to podejdę jeszcze raz, tylko tym razem wytnę niepotrzebne elementy, żeby was nie zanudzać.
Get to the payphone in Vice Point.
Aha, to jeszcze przy okazji otrzymaliśmy kolejne zlecenie, tym razem Vice Point. To może być i tak od boku, cwaniaku. O, dostał. Czyli to będzie działało. Tylko w tych ciemnych alek, tylko w tych ciasnych alek. Jest! Jest! Mam to! No! O takie coś chodziło! Dobra, to teraz jedyne co musimy zrobić, to wrócić do Diaza z jego towarem. Z jego teczuszką. Cenną dla niego. I misja powinna zakończyć się sukcesem. Dobrze, że musiałem więcej powtarzać. I w ogóle to tak, coś tak nic z HP-ków ani nic nie straciłem podczas całej tej misji. Tak jakby mnie Haitańczycy trochę tak, nie wiem, ignorowali albo coś.
I live! Take heads, and it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Shit, where's that guy Lance?
No Lance gdzieś zniknął, ewidentnie. A tu tymczasem mamy do wyboru albo haitańczyckiego voodoo, albo kubańskiego Hermesa. Mi się osobiście bardziej ten Hermes podoba, mimo wszystko. Tylko na razie to mu skasowałem ten... W ogóle wszystko.
Ale w każdym razie, sorry, że tak zamilczałem przez chwilę, ale wiecie, no wsłuchałem się w ogóle w muzykę i wiecie, takie tam klimaty. Dobra, to kończymy odcinek ze stanem konta 5000 niecałych, 4990. Czyli niecałe 5000. To nie jest całe 5000, bo całe 5000 to było równo 5000. I teraz mamy okazję, żeby ten stan konta przekroczyć.
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man. I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
No okej, to teraz z kolei Diaz nam oferuje robotę. Diaz nam oferuje jakieś ciekawe zlecenia i podobno mówi, że uczyni nas bardzo bogatymi. Czy będzie to prawda? Dowiemy się dopiero w następnym odcinku, a póki co to było na tyle. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. To było GTA Vice City, w sumie Grand Theft Auto Vice City. Także, dobra, może jeszcze raz. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. To było Grand Theft Auto Vice City. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!